Omówmy teraz działania na zbiorach. Podpunkt A. Suma zbiorów. Sumę zbiorów zapisujemy A, taki łuczek do góry, B. Czytamy A lub B. Czyli mówimy, że X należy do A lub B. X należy do A lub, lub X należy do B. Jeśli w jakiejś przestrzeni o, mamy dwa zbiory, zbiór A o, i zbiór B. Proszę bardzo. O, może powiększmy tą przestrzeń troszeczkę. O, mamy w tej przestrzeni jakieś dwa zbiory. To jeśli mówimy, że jest to suma zbiorów, czyli A lub B, to ten element zbioru X należy tu lub tu, lub tu, lub tu, lub tu. Może być gdziekolwiek w obszarze tych dwóch zbiorów. Jeśli natomiast rozważymy taką sytuację, że te zbiory na przykład są rozłączne, o, zbiór A, zbiór B, to sumą zbiorów A plus B, A lub B, będzie to, że X będzie albo tu, albo tu. Czyli bycie punktem w zbiorze B jest rozwiązaniem i bycie punktem w zbiorze A jest rozwiązaniem. To nazwijmy sobie przykład pierwszy, to przykład drugi. I teraz wyjaśnienie z cyferkami. Na przykład jeden. Mamy zbiór A, który składa się z następujących liczb. jeden, trzy, pięć, siedem. I zbiór B, który składa się z liczb jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Widać, że niektóre elementy tych zbiorów powtarzają się, prawda? Czyli mamy sytuację tak jak tutaj, że te zbiory mają części wspólne. Czyli sumą tych zbiorów A lub B będzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, bo też się powtarza, proszę zobaczyć, o, i siódemka. To jest suma tych dwóch zbiorów. Natomiast w tym drugim przykładzie, na przykład dwa, mamy zbiór A, niech będzie taki sam jak po lewej stronie, jeden, trzy, pięć, siedem. Natomiast zbiór B będzie rozłączny, czyli nie będzie miał elementów wspólnych ze zbiorem A, czyli na przykład parzyste, weźmiemy dwa, cztery, sześć, osiem. To suma tych dwóch zbiorów, A lub B, będzie zawierała wszystkie te elementy. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tak będziemy rozumieć sumę zbiorów A lub B. Różnica zbiorów A minus B. W niektórych podręcznikach piszę taki ukośny minus. Ponoć to jest lepszy znaczek przy rachunku zbiorów, ale ja osobiście nie widzę większej różnicy. Co to znaczy różnica zbiorów? To znaczy, że x należy do A minus B, jeśli x należy do A oraz x nie należy do B. Jak to rozumieć? Jeśli weźmiemy naszą przestrzeń, w której mamy dwa zbiory, zbiór A oraz zbiór B, to A odjąć B to będzie, o, można by powiedzieć jakoś ładnie, o ta część. Ciach, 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 ciach. To, co zostało z A po odjęciu B, czyli te elementy. Tu wszędzie te elementy będzie rozwiązaniem. Natomiast jeśli w naszej przestrzeni znajduje się zbiór A, który nie ma punktów wspólnych ze zbiorem B, to A odjąć B równa się A, bo nie da się odjąć elementów, których nie ma w zbiorze A. I znów to jest nasz przykład pierwszy, to jest przykład drugi, więc robimy na przykład jeden. Weźmy sobie zbiór A, który składa się z elementów dwa, cztery, sześć, osiem. I teraz zbiór B, który się składa z elementów jeden, dwa, trzy, cztery. Proszę zobaczyć, że część elementów jest wspólna. Dwójeczki są wspólne i czwóreczki są wspólne. Czyli te elementy może zbiór B odjąć od zbioru A. W związku z powyższym A odjąć B będzie się równać sześć i osiem. Przechodzimy do na przykład dwa. Mamy zbiór A, niech będzie jeden, dwa, trzy i zbiór B siedem, osiem. Czyli jak widać, te dwa zbiory nie mają punktów wspólnych, nie mają elementów wspólnych. W związku z tym, jeśli od zbioru A będziemy próbować odjąć zbiór B, to nic się nie odejmie i pozostaje zbiór A jeden, dwa, trzy. Tak należy odejmować zbiory. Kolejnym działaniem jest iloczyn zbiorów, czyli mówimy o części wspólnej.
A i B. Mówimy, że x należy do iloczynu zbiorów A i B, jeśli x należy do A i równocześnie ten x musi należeć do B. Spróbujmy to sobie zilustrować. Mamy przestrzeń, o, w której będziemy mieli dwa zbiory. Zbiór A i zbiór B. O, i te zbiory na siebie będą nachodzić. Czyli gdzie będzie A razy B, A i B? Gdzie jest część wspólna? Tu gdybyśmy to przeciągnęli, to ta część, o, zahaczająca jedno i drugie, o, to jest właśnie nasza część wspólna. Natomiast gdybyśmy naszą wzięli przestrzeń, o, i ustawili w tej przestrzeni nasze zbiory A i B, ale w sposób rozłączny, to iloczyn tych dwóch zbiorów A i B będzie zbiorem pustym. Nie ma wspólnych elementów dwóch zbiorów rozłącznych. To jest jedynka, to jest dwójka, w związku z tym na przykład jeden. Weźmy sobie, że zbiór A będzie się składał z elementów tak jak nasze oceny jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Natomiast zbiór B będzie się składał z, z elementów nieparzystych jeden, trzy, pięć, siedem i dziewięć. W związku z tym A i B, iloczyn tych dwóch zbiorów, musimy znaleźć części wspólne. Co mamy wspólne? Jedynkę, trójkę i piątkę. Prawda? Czyli to będzie rozwiązaniem. jeden, trzy, pięć. Popatrzmy na przykład drugi.
Na przykład dwa. Weźmy zbiór składający się z elementów pięć, dziesięć, piętnaście, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia i B zbiór na przykład jeden, dwa, trzy, cztery. Jak widać, zbiory te nie mają elementów wspólnych, w związku z tym iloczynem tych zbiorów jest zbiór pusty. W działaniach na zbiorach posługujemy się jeszcze dopełnieniem zbioru A prim. Co to znaczy? Jeśli mamy jakiś, jakąś przestrzeń U, w której tej przestrzeni znajduje się jakiś zbiór elementów A, czyli mamy przestrzeń U, czyli ogólny zbiór wszystkich liczb. W tym zbiorze mamy jakiś zbiór A. To wszystko, co nie jest zbiorem A w tej przestrzeni, jest dopełnieniem tego zbioru A prim. Dopełnienie zbioru A. Wszystko, co nie jest zbiorem A, jest dopełnieniem zbioru A. Na przykład, jeśli omawianą przestrzenią będzie na przykład mieszkańcy jakiegoś miasta, natomiast zbiorem A będą nieletni mieszkańcy, to dopełnieniem zbioru A, czyli A prim, będą wszyscy dorośli mieszkańcy. Z tego rozumowania wynika, że jeżeli od przestrzeni odejmiemy zbiór A, to otrzymamy A prim, czyli dopełnienie zbioru A.